Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem Vinci, a to mój nowy, kolejny poradnik origami. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić takiego Mikołaja z laską, który będzie stał. Zapraszam na poradnik. Do zrobienia takiego Mikołaja będziemy potrzebowali kwadratowej kartki czerwono-białej. Moja ma wymiary 20 na 20 cm. Oraz do zrobienia laski będziemy potrzebowali kartki o wymiarach 14 na 3,5 cm. Zaczniemy sobie od Mikołaja. Żeby zrobić naszego Mikołaja, ustawiamy kartkę czerwonym kolorem do dołu i składamy nasz kwadrat wzdłuż jednej przekątnej. Kiedy to zrobimy, musimy złożyć go na pół w jedną stronę, ale musimy tylko zaznaczyć tutaj koniuszki, w których złożyłaby się kartka na pół. Nie zaginamy po całości, tylko zaznaczamy koniuszki palcem. I w drugą stronę zginamy tak samo, żeby zaznaczyć tylko koniuszki. I kiedy to zrobimy, tutaj tą krawędź przykładamy z jednej strony do koniuszka i z drugiej strony, żeby prosto nam się zgięło. I zaginamy po całości. Kiedy to zrobimy, odginamy i przekręcamy sobie w taki sposób, żeby nasze zgięcie było tutaj. I musimy tą krawędź przyłożyć tak samo jak tamtą, czyli tutaj do tych zaznaczonych punktów. Kiedy to zrobimy, odwracamy naszą kartkę na drugą stronę i musimy ten tutaj rożek odgiąć w górę w taki sposób, żeby zgięcie przebiegało przez ten punkt, przez który przebiegają te krawędzie zgięcia. Czyli odginamy tak do góry i tutaj patrzymy, żeby nam się zgadzało.
I kiedy to zrobimy, odginamy i musimy ten wierzchołek przyłożyć tutaj właśnie do tego punktu, gdzie przycinają się wszystkie zgięcia. Zaginamy, odginamy i tutaj do tego punktu, w którym ta linia przecina się z tą linią, przykładamy ten wierzchołek. Następnie tą króciutką krawędź przykładamy tutaj do tej linii zgięcia. Następnie odginamy to do góry wzdłuż istniejącego już zgięcia. Kiedy to zrobimy, odwracamy kartkę na drugą stronę i zaginamy tutaj wzdłuż tego zgięcia, odginamy w tą stronę, zaginamy wzdłuż tego zgięcia i tutaj spłaszczamy. Kiedy to zrobimy, musimy ten wierzchołek przyłożyć tutaj do tego wierzchołka. Kiedy to zrobimy, odwracamy kartkę na drugą stronę i te tutaj rożki musimy zagiąć troszkę mniej więcej tyle. Oczywiście równo do tej linii. Z drugiej strony musimy na oko obrać tyle samo, ponieważ to będą ręce naszego Mikołaja, a chcielibyśmy, żeby ręce były tej samej wielkości. Kiedy już to zrobimy, odwracamy na drugą stronę i odginamy z powrotem w górę. Teraz musimy odgiąć pierwszą warstwę tutaj w dół, ale w taki sposób, żeby zgięcie było mniej więcej w połowie tutaj tego paska. Czyli zgięcie musi być mniej więcej no tutaj jest w połowie paska, jest. I właśnie tak powinno ono wyglądać. Następnie musimy tutaj włożyć tą krawędź tutaj do tej kieszonki. W taki sposób wyrównujemy, jeżeli coś się nie zgadza. Następnie ten tutaj rożek przykładamy mniej więcej do tego tutaj punktu, gdzie kończy się broda, ale nie musi być dokładnie. Ja bym zostawił gdzieś o tyle miejsca. Z drugiej strony robimy dokładnie tak samo.
Następnie musimy tą krawędź zagiąć tak do środka, ale niestety robimy to na oko. Nie lubię robić na oko, no ale jak mus to mus. Zaginamy mniej więcej w taki sposób, żeby tutaj została jeszcze przestrzeń do dłoni. No i z drugiej strony musimy zagiąć identycznie tak samo, żeby nasz Mikołaj umiał stać. Kiedy to zrobimy, została nam jeszcze jedna ostatnia rzecz do zrobienia, a mianowicie musimy zagiąć te tutaj rogi do tyłu, mniej więcej tutaj, w tym punkcie, żeby tak to wyglądało. No i z tej strony robimy dokładnie tak samo i odginamy naszego Mikołaja wzdłuż tej tutaj pionowej linii zgięcia. I teraz nasz Mikołaj, oczywiście w zagięciu odpowiednio mocnym, będzie stał. Ale możemy jeszcze zrobić mu brodę w taki sposób, że delikatnie tutaj podwijamy do góry i kiedy zagniemy, będzie tak fajnie sterczała. Teraz zajmiemy się zrobieniem laski dla Mikołaja. Bierzemy naszą karteczkę i zginamy ją w ten sposób na pół, czyli przykładamy do siebie obie dłuższe krawędzie. Następnie każdą z tych dłuższych krawędzi przykładamy do środkowej linii zgięcia się. I kiedy to zrobimy, ponownie każdą z krawędzi przykładamy do środkowej linii zgięcia. Można zostawić ociupinkę miejsca do tej linii, ponieważ później będziemy musieli to złożyć na pół, a kiedy będzie dużo warstw, nie będzie chciało Wam się tak łatwo zgiąć. I kiedy już to zrobimy, musimy złożyć całość na pół wzdłuż istniejącej już linii zgięcia. Pozostało nam wymodelowanie naszej laski Mikołaja, a mianowicie pod koniec zaginamy tutaj i na końcu musimy ją tak zrolować po troszeczku.
I powinna ona wyglądać mniej więcej w taki sposób. Teraz bierzemy naszego Mikołaja i tą laskę wkładamy tutaj pod rękę w taki sposób. No i on będzie ją sam trzymał. I to wszystko. Dziękuję Wam za oglądnięcie mojego poradnika.